Jeden z typowych takich pracowni kaligraficznych, który się układa w taki wielki pawilon, tak?
Looks simple, but all these artsmen at the top level in China.
Jest prosty wygląd, ale akurat ten mistrz jest jednym z takich, no, z najwyższej półki mistrzem kaligrafii.
It's very small works. Small works will worth, they sell thousands.
Czyli niewielkie jego prace sprzedaje. Ja wam później wytłumaczę też, jeżeli chodzi o materiał, ponieważ zostałam poproszona, żeby nic nie dodawać od siebie. Tylko tłumaczyć.
Ale przepraszam, to dzieci w szkołach, Pani Alu, to dzieci w szkołach też tak muszą pisać?
No nie, to już jest lekcja kaligrafii.
Polska.
To jest napisane Poland.
Polska. Poland.
Bo means water, waves.
Po znaczy dzieci kwiaty jesteśmy.
A to co to teraz
Now he's writing China.
Czyli teraz, moi drodzy, pan pisze Chiny, czyli Zhongguo. Widziałem, na Zhongguo potrafi powiedzieć Koreę.
Zhong means center.
Środek.
Chin.
Guo country.